Serce kobiety jest jak pisana życiem książka. Miejscami smutna i wzruszająca, ale zawsze piękna. I choć okładka się zmienia, wnętrze pozostaje takie samo. Aby je zrozumieć, należy uważnie czytać. To był cudowny letni dzień. To ciepłe słońce, ten zapach wody i szum trzcin. Jeden z tych dni, które zapisują się wierszem. Wierszem, który zapamiętuje się na zawsze. Minęło tyle lat, a ja wciąż mam przed sobą ten zachód słońca.
Piękny zachód, prawda?
Tak. Piękny.
Dominik. Wiesz co? Nie chciałem cię wystraszyć, ale czy mogę zrobić tobie zdjęcie? Będzie śliczne. Obiecuję. Tak? No dobrze. Okej, połóż swoją dłoń nad poręczą tutaj. Teraz spójrz w obiektyw. Przez chwilę stój nieruchomo. Mhm. Zrobione. Z chęcią bym tu jeszcze chwilę został, bo było mi bardzo miło. Za co dziękuję. Dobrego wieczoru.
Kim jesteś? Czy cię jeszcze zobaczę? Czy widziałam cię tylko na chwilę? Tak jak to zachodzące słońce i znikające fale?
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mieszkasz tu? W tym bloku?
Mhm.
Serio? No to super, bo ja też. Na samej górze. Muszę uciekać, ale do zobaczenia. Hej, tamto zdjęcie wyszło fantastycznie. Jak masz na imię?
Kinga.
Kinga.
Czy to przypadek, że mieszkamy tak blisko siebie? Co by powiedział na moje obrazy? Czy czułby się podobnie jak ja? Auć! Czy patrząc na nie widziałby to, co ja? Te wschody i zachody. Każdy na swój sposób niezwykły, niepowtarzalny. Ale nie tak magiczny, jak ten ostatni nad wodą. Jak to możliwe, że nie mogę przestać o nim myśleć? Kto wie, może on myśli teraz o mnie? Ciekawe, czy znowu wpadniemy na siebie? Czy może zapuka do mych drzwi? Teraz, gdy zna moje imię?
Cześć, kwiatuszku. Ładnie rośniesz. Co by tu zjeść? A może dziś zjem coś w mieście? A może znowu gdzieś go spotkam? Papa, domku. Papa, kwiatki.
Czemu byłam aż tak naiwna? Po co tyle myślałam o nim? O nim? O nas. I co? I nic. Jedyne, co z tego mam, to ból, smutek i żal. Panna Smutek i Żal. Tak powinnam się nazywać. Jaka śliczna. Jaka inna. A może? To troszkę szalone. Ale może jednak? Może jednak już czas przestać myśleć tylko o innych. A w końcu zacząć o sobie? Ciekawe. Nowa ja? Bywa, że należy odciąć się od przeszłości i zacząć wszystko od nowa. Cieszyć się mijającym czasem, który leczy rany. Z nadzieją wkraczać w nieznaną przyszłość. Nauczyć się żyć w zgodzie z samym sobą, ze swoim sumieniem i ze swoim sercem.
Kinga?
No, to jeszcze ja dodam dwa słowa do tej opowieści. Kinga się gdzieś przeprowadziła, nikt nie wiedział dokąd. Tak długo jej szukałem, że prawie straciłem nadzieję. A teraz, gdy znowu ją widzę, ucieka ode mnie. Nie pozwolę, aby znowu gdzieś przepadła, choćby nie wiem co. Tak więc już najwyższy czas wyjaśnić parę spraw. Poczekaj, chodź na chwilę. Zobacz, to jest tylko moja praca. Ale to jest coś innego. Pewnego wieczoru zrobiłem to zdjęcie. Od wtedy trzymam je zawsze przy sobie. Rozumiesz? Tak? Czy ciągle chcesz przede mną uciekać?
Nie.
To dobrze, bo nawet nie wiesz, jak trudno było cię odnaleźć. Idziemy, a to zostaje. Droga panno Kingo, można śmiało powiedzieć, że to był książkowy zachód.
Tak, prawda.
Prawda, bo właśnie taki był. Dobry. Lubię czytać dobre książki. Znajduję w nich inspirację do swojej pracy. Możemy razem poczytać.
Możemy.
Możemy, idziemy. Zabawne, że w sumie nic o sobie nie wiemy. A poniekąd sporo. Wow! Oho, miałaś już nie uciekać. <laughs>
Tamte dni, dawne dni, dopiero się poznawaliśmy. Lecz ja jakoś wiedziałam, że to uczucie to nie tylko na chwilę. Dzięki tobie w mojej opowieści powstawały najpiękniejsze rozdziały. Pomogłeś mi je napisać, kochany. Dziękuję, że wypełniłeś moje życie miłością. Pozostaniesz w mym sercu na zawsze.